Mówisz crossover, myślisz Nissan Qashqai. Nic dziwnego, bowiem to właśnie on spopularyzował segment kompaktowych crossoverów w Europie. Obecnie przybyło mu jednak sporo rywali, a sam Qashqai doczekał się liftingu. Sprawdzam, czy to wystarczy, aby zachował swoją pozycję. Pierwsza generacja Nissana Qashqai'a trafiła na rynek na początku dwa tysiące siódmego roku i szybko stała się hitem sprzedaży. Od tamtej pory samochód doczekał się trzech generacji i trafił do ponad czterech milionów nabywców. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Nissan Qashqai trafił do czterech tysięcy czterystu czterdziestu pięciu nabywców, co czyni go osiemnastym najpopularniejszym samochodem nad Wisłą. Plasuje się między Volvo X C sześćdziesiąt a Skodą Karoq. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i daj łapkę w górę. Obecne trzecie wcielenie Qashqai'a znamy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zaś w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku doczekało się liftingu. I jak widać, znacząco na nim zyskało. Przede wszystkim widać to po przodzie, który stał się agresywniejszy, zyskał przemodelowany większy grill oraz nowe reflektory full L E D z charakterystycznym motywem przecinków, które wyglądają naprawdę ładnie, a także nowe zderzaki. Wśród nowości znajdziemy też nowe lakiery i wzory felg, w tym obecny w naszym egzemplarzu lakier ciemnozielony Deep Ocean z czarnym dachem, który kosztuje sześć tysięcy złotych i doskonale pasuje do obecnych tutaj dwudziestocalowych felg, które wyróżniają odmianę N-Design, która także jest nowością przy okazji liftingu. Samochód mierzy czterysta czterdzieści dwa i pół centymetra długości, a jego rozstaw osi liczy dwieście sześćdziesiąt sześć i pół centymetra. Listę nowości uzupełniają przezroczyste klosze tylnych lamp z nowym segmentowym wzorem. Spójrzmy teraz na bagażnik. Bagażnik liczy czterysta trzydzieści sześć litrów pojemności, co jest przeciętną wartością, jednak jest to spowodowane po części obecnym tutaj opcjonalnym audio Bose. Ma za to podwójną podłogę, jest ustawny, estetycznie wykończony oraz wyposażono go w gniazdo dwanaście woltów. To by było na tyle. Zobaczmy teraz kabinę. W kabinie zbyt wielu zmian nie znajdziemy i całe szczęście. Tak naprawdę główną z nich jest zupełnie nowy system multimedialny oparty na Android Automotive i chwała za to, bowiem, y, oferuje on naprawdę świetną reakcję na dotyk, wręcz smartfonową, atrakcyjne grafiki, dostęp do map Google'a, do asystenta Google'a, oczywiście bezprzewodowego CarPlaya. Jednocześnie przypomina on swoją strukturą menu układ znany z poprzednika czy z Juke'a, a zatem wszystko jest tu przejrzyste. Mamy też fizyczne pokrętło do regulacji głośności i parę fizycznych przycisków. Zachowano również ten sam fizyczny panel klimatyzacji, wygodny, z dużymi przyciskami, pokrętłami. Mamy podstawowe przyciski fizyczne do obsługi najważniejszych funkcji, czy to w-, na przykład, y, podgrzewania przedniej szyby, podgrzewania kierownicy, foteli.
Również przed kierowcą znajdziemy wyświetlacz o przekątnej dwunastu i trzech dziesiątych cala, takiej samej wielkości jak od multimediów. Jest on czytelny, ma płynnie przełączające się grafiki. Poza tym komputer pokładowy pokazuje naprawdę wiele funkcji. Obsługuje się go wygodnie za pomocą przycisków i pokrętła na kierownicy. Same przyciski są duże, logicznie pogrupowane. Tak naprawdę jeśli chodzi o ergonomię obsługi, uważam, że Nissan Qashqai jest wzorem do naśladowania. Auto stanowi również wzór, jeśli chodzi o jakość wykończenia. Pod tym względem nic się nie zmieniło na szczęście. Śmiem twierdzić, że Qashqai ma najlepiej wykończone wnętrze w segmencie C wśród kompaktowych crossoverów. Oczywiście mówię tu o markach popularnych. Dominują miękkie tworzywa, przyjemne w dotyku. W wersji N-Design cockpit wykończono alkantarą. Takie samo wykończenie znajdziemy też na konsoli środkowej i na drzwiach. Naprawdę jest to przyjemna, gruba alkantarka. Co więcej, wstawki, które co prawda wykonano z plastiku imitującego szczotkowane aluminium, jednak są one solidne, nie jest taki tandetny plastik najtańszy, tylko w już wyższej jakości. Wszystko też solidnie zmontowano, nic nie trzeszczy, nic nie lata, nie skrzypi. Tak naprawdę nie mam żadnych zarzutów. Również wyposażenie wersji N-Design okazuje się bogate. Już w standardzie mamy takie elementy jak indukcyjna ładowarka, pakiet systemów bezpieczeństwa i asystentów z asystentem martwego pola, monitorowaniem yy, wzroku kierowcy, systemem utrzymywania pasa ruchu czy aktywnym tempomatem. Mamy również dostęp bezkluczykowy, reflektory full L E D czy pełny pakiet zimowy, o którym już wspomniałem, czyli podgrzewaną kierownicę, przednią szybę oraz fotele, a także dwustrefową automatyczną klimatyzację. Zapomniałem, w standardzie mamy też dach panoramiczny oraz zgrabnie wkomponowane oświetlenie ambient. Z opcji mamy natomiast świetnie grające audio Bose z dziesięcioma głośnikami oraz subwooferem, pakiet Comfort, który obejmuje między innymi elektrycznie i bezdotykowo sterowaną klapę bagażnika, elektrycznie sterowany fotel kierowcy z pamięcią ustawień i parę innych gadżetów. Jedyne, czego zabrakło, to elektrycznej regulacji fotela pasażera. Jeśli chodzi o przestronność, pod tym względem Qashqai wypada tak naprawdę przyzwoicie, reprezentując typową klasową średnią, taką całkiem niezłą. Z przodu jest wygodnie, miejsca sporo w każdym kierunku, mimo obecności panoramicznego dachu. Podłokietnik jest szeroki, schowków jest wystarczająco dużo, mamy podwójny schowek w podłokietniku, mamy kieszenie w drzwiach, które pomieszczą półtora litrową butelkę z wodą oraz wystarczająco obszerne fotele z ekoskóry i alkantary. Z tyłu natomiast, zaraz to sprawdzę. Z tyłu mamy wystarczająco dobre warunki dla dwójki średniej postury osób. Mamy dla nich wystarczająco dużo miejsca na nogi. Jednak trzem osobom już będzie ciasno ze względu na ograniczoną szerokość kabiny.
Mamy za to podłokietnik z cup holderami, osobne nawiewy oraz dwa porty U S B C. To, co mi się nie podoba w Qashqaiu, to słabo wyprofilowana, praktycznie płaska kanapa z kiepskim podparciem pod uda. To samo zresztą zarzuciłem Juke'owi. Tutaj projektanci japońskiego crossovera mogliby się bardziej postarać. Zobaczmy teraz, co drzemie pod maską. Pod maską znajdziemy znany między innymi z X-Traila napęd hybrydowy e-Power. Bazuje on na turbodoładowanej jednostce benzynowej jeden pięć R trzy o mocy stu pięćdziesięciu ośmiu koni, która pełni rolę generatora prądu dla silnika elektrycznego, który oferuje nam sto dziewięćdziesiąt koni i trzysta trzydzieści niutonometrów. Napęd trafia na przód. Przyspieszenie od zera do setki zajmuje siedem i dziewięć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna to sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak ten napęd sprawuje się w praktyce? Zapraszam. Napęd Qashqai'a e-Power imponuje nie tyle swoją dynamiką, choć, y, osiągi są naprawdę dobre, zwłaszcza w trybie sport, co płynnością pracy, charakterystyczną dla aut elektrycznych. Tutaj mamy do czynienia z pełną hybrydą, a mimo to układ napędowy działa naprawdę płynnie, praktycznie jak w elektryku, zresztą, y, tym szczycił się producent, wprowadzając tego typu rozwiązanie. Mamy też, y, znaną z elektryków przekładnię redukcyjną, którą znajdziemy też de facto w hybrydach Hondy, na przykład w Civicu czy testowanej niedawno Hondzie Z R V. Co należy podkreślić, półtora litrowa jednostka Nissana, która służy jako generator prądu, pracuje znacznie lepiej niż ta w Renault, jest lepiej wyważona. Co prawda jak, y, odpala się, również słychać, że ma trzy cylindry, jednak, y, nie jest to tak natarczywe jak, y, jednostka jeden dwa w Renault Espace na przykład i można do tego przywyknąć. Oczywiście przy dynamicznym przyspieszaniu i przy odpalaniu się słyszymy, że ma trzy cylindry, ten warkot charakterystyczny, jednak jeździłem już głośniejszymi trzycylindrówkami. Samochód jeździ naprawdę przyjemnie, płynnie. Do tego napęd e-Power okazuje się całkiem oszczędny, choć, y, mistrzem pod tym względem też nie jest. Średnio w teście auto zużyło między sześć i pół a siedem litrów na sto kilometrów. Na drogach lokalnych będzie to jakieś pięć litrów, pięć i dwa do pięć i pół na sto kilometrów. W zależności oczywiście jak jedziemy. Przy prędkościach ko-, około stu do stu dziesięciu na godzinę jest to sześć, sześć i pół litra. Przy prędkościach autostradowych, czyli sto czterdzieści na godzinę, robi się już między siedem i pół a osiem litrów. Zaś największą zaletę napędu e-Power widać w mieście, czy też czuć w mieście.
gdzie według producenta samochód jest w stanie jeździć nawet w osiemdziesięciu procentach w trybie elektrycznym. Cóż, po teście mogę stwierdzić na pewno, że udział silnika elektrycznego jest naprawdę spory. Często jeździmy na prądzie w warunkach miejskich. Spokojnie osiągniemy wówczas wyniki z piątką, niekiedy nawet z czwórką z przodu, jak się postaramy. Mówię o jeździe nawet w trybie normal, w trybie eco jeszcze osiągniemy lepsze wyniki. Do tego Qashqai odznacza się całkiem fajnym zasięgiem, oscylującym w granicach nawet ośmiuset kilometrów, gdyż bak w przeciwieństwie do wielu innych hybryd jest całkiem spory i ma pięćdziesiąt pięć litrów pojemności. Wreszcie samochód bardzo przyjemnie się prowadzi, ma fajny, sprężysty układ jezdny. Zawieszenie zestrojone tak, że zapewnia jednocześnie przyzwoity komfort, w zupełności wystarczający, jedynie na większych studzienkach i większych wybojach czuć, że mamy tu do czynienia z dużymi dwudziestocalowymi obręczami. Jednak w większości sytuacji sprawdza się bez zarzutu. Układ kierowniczy według mnie jest idealnie zestrojony w punkt, gdyż z jednej strony pracuje lekko, świetnie sprawdzając się w warunkach miejskich i przy manewrowaniu sprawia, że manewrowanie, parkowanie tym autem jest naprawdę, y, łatwe. Z drugiej strony zapewnia wystarczająco bezpośrednią reakcję, daje dobrą odpowiedź zwrotną na temat tego, co się dzieje z kołami. Jest po prostu tak w sam raz. Dobrze zestrojone również hamulce, które działają płynnie. W mieście docenimy też, y, wydajną rekuperację i tryb e-pedal, z którego słyną Nissany. Hamulce po prostu są wystarczające do osiągów tego auta w zupełności. A zatem do układu jezdnego nie mam za-, żadnych, y, zastrzeżeń. Zastrzeżenia mogę mieć natomiast do ceny, gdyż ta startuje co prawda od pułapu stu sześćdziesięciu czterech tysięcy za odmianę Acenta, oczywiście w wersji e-Power. Jednak już, y, nasz egzemplarz w środkowej wersji N-Design, która jest bogato wyposażona, ale jeszcze nie topowa, kosztuje sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych, natomiast wraz z opcjami, o których wcześniej wspomniałem, robi się już dwieście osiem tysięcy złotych, co jest naprawdę sporą kwotą, jednak, e, wcale nie odstającą od głównych mainstreamowych rywali. Dla przykładu, podobnie skonfigurowany Renault Austral, z którym Nissan Qashqai jest spokrewniony, w wersji Esprit Alpine z napędem hybrydowym E-Tech Full Hybrid, który działa na podobnej zasadzie co e-Power, jednak bazuje na jednostce jeden dwa, kosztuje dwieście osiemnaście tysięcy złotych. Natomiast Toyota Corolla Cross z napędem hybrydowym dwa zero o mocy stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni w wersji Executive w podobnej konfiguracji kosztuje sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset złotych. Mamy jednak, y, chińską konkurencję.
Taką jak na przykład najnowsze M G Z S, które ma podobne gabaryty do Qashqai'a, które jest też bogato wyposażone, może nie aż tak jak Qashqai, ale również nie pozostawia powodów do narzekania. I w wersji Exclusive topowej kosztuje sto szesnaście tysięcy, rozwija sto dziewięćdziesiąt sześć koni, a więc podobnie co Nissan. A zatem różnica wynosi blisko sto tysięcy złotych, po prostu kosmos. Mamy też Omodę pięć, która co prawda występuje z silnikiem benzynowym jeden sześć T G D I o mocy stu czterdziestu siedmiu koni, jednak w konfiguracji premium, tej bogato wyposażonej, kosztuje zaledwie sto dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset złotych, a zatem różnica jest ogromna wręcz. Jeżeli europejscy i japońscy producenci czegoś z tym nie zrobią, to rzeczywiście ich pozycja może zostać zagrożona przez chińskie marki, mimo że Qashqai sprawia wrażenie naprawdę dojrzałej, dopracowanej konstrukcji. Jeśli podoba Wam się Qashqai, zajrzyjcie koniecznie na superauto kropka p l, gdzie znajdziecie aż kilkadziesiąt egzemplarzy fabrycznie nowego Nissana Qashqai'a w różnych wersjach silnikowych, wyposażeniowych. Auta pochodzą z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, są dostępne od ręki. Wiele z nich dostaniecie z atrakcyjnymi rabatami sięgającymi nawet kilkunastu procent. Możecie też liczyć na atrakcyjne finansowanie, minimum formalności oraz dostawę pod dom. Podsumowując, Nissan Qashqai jest przykładem mądrze zrobionego, udanego liftingu. Samochód tylko zyskał, nie tracąc nic ze swoich dotychczasowych atutów. Stał się jeszcze atrakcyjniejszy dla oka, ma jeszcze lepiej wykonaną kabinę, jeszcze bogatsze wyposażenie, zyskał ciekawą wersję N-Design, jednak wciąż ma ograniczoną paletę silników, jednak tu wszystko będzie rozbijać się o cenę, gdyż, y, w obliczu ekspansji chińskich producentów to właśnie atrakcyjnymi promocjami, rabatami muszą walczyć, y, utytułowane marki i modele jak na przykład Nissan Qashqai, który jest naprawdę świetną, naprawdę dopracowaną konstrukcją. A Wam jak podoba się nowy Qashqai? Wybralibyście go, czy może skusilibyście się na najnowsze M G albo na Renault Australa? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie dać suba, lajka i do zobaczenia za tydzień.